Cześć, witamy ponownie na kanale Husator. Ja już mam czapkę ocieplaną, znaczy, że już jest troszeczkę chłodniej, ale to nie znaczy, że nie warto kupować motocykli. Dzisiaj tym krótkim materiałem chciałbym Was zaprosić na ten następny tydzień, który będzie bardzo ważny. Jak dobrze wiecie, zaczyna się całe szaleństwo z Black Friday. My chcemy Was zaprosić od poniedziałku, środę i piątek. Będziemy organizować specjalne oferty, promocje, o których zaraz będę mówił. W poniedziałek Cyber Monday, środę live, tym razem na kanale YouTube dla naszych widzów, którzy chcą posłuchać troszeczkę o motocyklach 125, o nowościach, o których się dowiedzieliśmy. Nie będzie to jakiś mega poradnikowy live, ale myślę, że będą pytania, będą odpowiedzi z mojej strony i na pewno macie wiele rzeczy, wiele, wiele pytań do mnie, jak nie macie czasu przyjechać. No i Black Friday, czyli finał tych wszystkich wyprzedaży. Można naprawdę kupić motocykle taniej, więc ja tutaj będę poświęcał w tym tygodniu następnym czas właśnie motocyklom szosowym na pojazdy terenowe, enduro był czas, klienci już wiedzą, o co chodzi, a teraz postaram się zrobić właśnie materiały, promocje na motocykle szosowe, czy to 125, większe pojemności, mniejsze, więc myślę, że będzie bardzo, bardzo fajny weekend, fajny tydzień dla Was, a tym materiałem Wam wyjaśnię, jaki jest plan działania na najbliższe 5 dni. Mam nadzieję, że tym wstępem Was zainteresowałem i mam nadzieję, że dołączycie do nas, będziecie nas śledzić przez cały tydzień. Startujemy w poniedziałek, no i to będzie jakby Cyber Monday głównie dla użytkowników M15. Jak widzieliście wcześniej na poprzedniej prezentacji długiej, mam nadzieję, że ją oglądaliście, tam już pokazywaliśmy większość modyfikacji w Junaku M15. Jak dobrze mówiłem, potrzebujemy jeszcze albo możemy przyjąć jeszcze 8 zamówień na tego typu właśnie motocykl Junak M15. Więc tylko w poniedziałek, już dzisiaj w niedzielę informuję Was o tym, będziecie mogli skorzystać ze specjalnego kodu rabatowego na Junaka M15. Wprowadzimy na stronę 8 sztuk, będzie to jeszcze ten pojazd oryginalny Junak M15, bo przypomnę, cały czas szukamy odpowiedniej nazwy na naszego Junaczka, na naszego jakby można powiedzieć customa, sport cruisera, którego tworzymy w naszym właśnie serwisie. I Będziecie mogli uzyskać tylko i wyłącznie w poniedziałek, tylko i wyłącznie zamawiając to przez stronę, ale co ważne, nie opłacając tego przez PayPro, tylko po prostu będziecie musieli złożyć zamówienie. Musicie tam zaznaczyć, że odbiór osobisty, żeby Wam system nie doliczył opłaty za transport oraz zaznaczyć płatność przy odbiorze, co jest ważne, ponieważ ja te zamówienie będę ręcznie obrabiał, wysyłał do Was fakturki proformy i ten pojazd będzie musiał być opłacony jutro, czyli 8 sztuk możemy sprzedać Wam, uwaga, z rabatem 10%, czyli nie dość, że macie zagwarantowaną stałą cenę detaliczną na poziomie 19 tysięcy, plus 300 zł, przypomnę, przygotowanie zerowe w naszym serwisie. Będziecie mogli tylko i wyłącznie w Cyber Monday kupić ten pojazd 10% taniej, opłacając już w poniedziałek. Macie zagwarantowane miejsce, no a później macie zagwarantowane, że modyfikacje, które zaznaczycie nam na nowej pozycji do tego Junaczka, będziecie mieli zrobione, więc startujemy z Cyber Monday. W niedzielę, w środę, przepraszam, będzie live o 20. Na tym live'ie będę opowiadał o nowościach, będę opowiadał, jakie nowości będą, jeśli chodzi o map tuning. Mój kolega, wspólnik Kuba, właśnie teraz jak to nagrywam, działa z oprogramowaniami do Junaków RX1. Są to podróby Boscha, Mactroniki, MT-08, to są takie oznaczenia, i 06, więc będziemy działać. Więc na pewno wiele informacji ciekawych mam do przekazania. No i w danym momencie na live'ie będzie specjalny kod rabatowy, którego będzie można uzyskać poprzez napisanie maila na sklep@husator.pl i tego maila będzie trzeba wysłać w trakcie trwania całego live'a. W czwartek będziemy wysyłać do Was kody rabatowe i te kody będą dostępne i będą ważne na wszystkie motocykle 125, co jest ważne, i ten kod będzie uprawniał znowu do obniżenia pojazdu o 10%, więc ci, co będą siedzieć na live'ie, zgarną naprawdę fajny rabat i też będzie trzeba go wykorzystać już w czwartek, opłacić zgodnie z zasadami takimi jak z Junakiem M15, czyli przypominam, zaznaczamy płatność przy odbiorze, bez transportu, żeby Wam nie policzyło, i odbiór osobisty w salonie, żeby Wam nie policzyło transportu i płatność przy odbiorze, po to, żebym ja zamówienia przerobił i wysłał Wam fakturki proformy do opłaty. My będziemy mieć zaktualizowaną ofertę marki Junak i Barton, więc będziecie mogli kupić te pojazdy 10% taniej. A co będzie na Black Friday, to już poinformuję Was w live'ie środowym, więc cieszymy się, że jesteście z nami, a my się odwdzięczymy mega rabatami.
Na każdym live'ie również organizuję konkursy, gdzie można wygrać jakieś koszulki, jakieś czapeczki, więc myślę, że osoby, które będą z nami najwytrwalej, najdłużej, pewnie coś też zgarną. Z mojej strony to wszystko. Niestety dzisiaj nie pojeżdżę, bo jest u nas zimno. Na pewno nie będę testował motocykli, ale już tam za mną stoją. Junak RX-1 na 150, też zrobię na pewno prezentację. Będziemy robić niedługo prezentację z naprawy Yamaha Royala Venture. Świetny motocykl, więc wiele, wiele jeszcze pomysłów mamy, ale szykujemy się do mega promocji tydzień z Husatorem, więc co? Mam nadzieję, że będziecie. Przypominam, poniedziałek promocja na M15, 10% taniej, ale będziecie musieli to zrealizować właśnie w poniedziałek. Zasady powiedziałem na początku tego filmu. To trzymajcie się, cześć!